Cześć kochani! Dziś zabieramy Was na najwyższe szczyty Gór Sokolich, Sokolik i Krzyżną Górę. Naszą wycieczkę zaczynamy na Przełęczy Karpnickiej. Jadąc od Janowic Wielkich, po lewej stronie znajdziecie bezpłatny parking leśny, a na łące po prawej drugi płatny. To właśnie wjazd na parking płatny, gdzie zaczyna się nasz szlak. Mijamy mural upamiętniający naszą wspaniałą alpinistkę Wandę Rutkiewicz, która w tych górach rozpoczynała swoją wspinaczkową przygodę. Docieramy do schroniska Szwajcarka, jedynego w Górach Sokolich, i kierujemy się w stronę Husyckich Skał. Świeci słońce, ptaki śpiewają, więc zapowiada się przyjemna wyprawa. Trasa, którą dziś pójdziemy, nie jest długa czy wymagająca, więc sprawdzi się na spacer z dziećmi. Znaczna część trasy to wygodna leśna ścieżka. Ale zdarzają się też kamieniste podejścia. Docieramy do Husyckich Skał, na których znajduje się punkt widokowy. My jednak mijamy go i kierujemy się prosto w kierunku Sokolika. Podążając stąd czarnym szlakiem dotrzecie prosto na Krzyżną Górę. My wejdziemy na nią w drodze powrotnej.
Tu będzie zejście.
Między drzewami dostrzegamy pierwszy z dziś zdobywanych szczytów, Sokolik. Nie wygląda na wymagający. Docieramy do przełączki, gdzie wita nas piękna wyrzeźbiona w starym pniu figura. Zaraz, czyżby karkonoski Liczyrzepa dotarł aż tu? Rozstajemy się ze szlakiem zielonym i do szczytu prowadzą nas czerwone szlakówki.
Mijamy porozrzucane po lesie głazy i wygląda na to, że przyjemny leśny spacer dobiegł końca. I zaczynamy podejście. Pomiędzy drzewami dostrzegamy Krzyżną Górę, a w tle majaczą Karkonosze. Przyspieszamy. A tu zakręt. I kolejny? I tak do samego szczytu. Nareszcie widzimy szczyt. Jeszcze tylko się na niego wspiąć. Tu będzie prosto, bo wchodzimy po schodach. Metalowych. My w górach preferujemy stopnie skalne. Przed nami dość niskie, ale równie piękne Rudawy Janowickie. A w oddali oglądamy majestatyczne Góry Olbrzymie, czyli Karkonosze. Od Małej Upli przez Skalny Stół, Śnieżkę, kotły Małego i Wielkiego Stawu, Przełęcz Karkonoską, Śnieżne Kotły aż po Szrenicę. <laughs> Specjalnie dla Was wczuwam się w rolę eksperta i potwierdzam, jest stabilnie. Ale i tak wolimy skałę. Wracamy tą samą trasą do Husyckich Skał i stamtąd, jak wcześniej wspominaliśmy, kierujemy się na Krzyżną Górę. Droga na drugi ze szczytów nie jest już tak wygodna i możecie na niej natrafić na zalegające tu i ówdzie kamienie.
Jeszcze odrobina wysiłku i drugi ze szczytów zostanie zdobyty. Tym razem na szczyt prowadzą kamienne stopnie. W porównaniu do Sokolika ten szczyt jest bardziej kompaktowy, a kolejni zdobywcy szli tuż za nami. Zadowalamy się więc szybką panoramą i wracamy na parking. Dzisiejsza wędrówka zajęła nam blisko 3 godziny i przeszliśmy niecałe 6 km, pokonując około 350 metrów przewyższenia. Mamy nadzieję, że podobał się Wam nasz film. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie nasz kanał i włączcie powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnego filmu. No i koniecznie podzielcie się linkiem ze znajomymi. Pozdrawiamy i do zobaczenia.